Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć. A w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie nowe tech chesty i postaramy się wydropić nowego Huge Cyber Agonego. No i zobaczymy, czy nam się to uda, także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię do oglądania. No i ten opening będzie dosyć słaby, bo mam tylko dwadzieścia dwa tech klucze. Nie no, oczywiście żartuję, bo tutaj z pomocą przychodzą widzowie. I tutaj bardzo im dziękuję, więc wejdźmy sobie do mailboxa i zobaczmy, kto tu wysłał. Z X, bardzo dziękuję za klucz. Kuba, dziękuję za pięć kluczy. Wojtek, dziękuję za trzy klucze. Jakubek, dziękuję za klucz. Baconik, dziękuję bardzo. B S Gamer, dziękuję. Kac. Granik, dziękuję bardzo. Fabik, dziękuję za pięćdziesiąt kluczy. Hobor, kolejne pięćdziesiąt. Pozdrawiam cieplutko. Domesto, dziękuję. Wojanek, It's Król, Miko, Pawex, Koperek, Pulpet, Joko, Jasiek, Vito, Neonix, Barto, Mizia Pustel, Kamilostek, Prestonka, Mizia Pustel znowu, Mati Kamyk, Kamilostek, J D J S K, Kalafiorek. Tu jest Roblox gra, o ile się nie mylę, i tutaj te niki mi się nie wczytały, o nie, najgorzej, ale was też, chłopaki, cieplutko pozdrawiam i bardzo dziękuję, bo dzięki wam zaraz zobaczymy, ile będziemy mieli kluczy. Okej, tu była mama, Lalusia oraz Artur, bardzo wam dziękuję i pozdrawiam was cieplutko. I teraz łącznie mamy, już wam mówię widzowie, dwieście dwadzieścia tych kluczy. No i dobra, dokupiliśmy klucze i mamy ich aż dwieście pięćdziesiąt dwie sztuki. A ich łączna wartość wynosi prawie trzydzieści pięć milionów, więc idziemy zobaczyć, co uda nam się z nich dropnąć. No i napisz widzu teraz w komentarzu, jak myślisz, czy uda mi się zdobyć huge'a, czy jednak nie. Więc pierwsze podejście, zobaczymy, co nas tu czeka. Na pewno te klucze są lepsze, bo już je otwierałem, niż te krystal klucze, bo tu od razu mamy książki na przykład czwórki, tak samo jak piątki, no po prostu tiery, czy tam dwa tiery wyżej mogą nam wylecieć. A tam no przeważnie to były dwójki, trójki. Więc to jest plusem, no ale też klucz kosztuje zdecydowanie więcej. Fortunka, okej, tylko że ona nic nie jest aktualnie warta. No ale dobra, zobaczymy, co tutaj jeszcze dostaniemy. Mamy Diamond czwórkę, no takich rzeczy to się nawet nie cieszę zbytnio. <clears throat> Strong Pets piątka, okej. No ale co, ja liczę na Huge'ika. Wiem, że jest ciężko, w ogóle są nowe też rzeczy w tej skrzynce, jak widzieliście, bo mamy nowe tornada. Zobaczymy, co jeszcze tu jest nowego, czego nie było w Crystal Chestie. Chyba piniaty były, tak mi się wydaje. Na pewno nie było tego Charm Hammera, na pewno nie było tego ziomeczka. Sprinkler to się nazywa jakoś tak. Co tam jeszcze zostało dodane w tym tym? O, mamy charm tego do zdejmowania.
Mamy te tornada, które mówiłem, ich, ich na pewno nie było, bo zostały dodane w tym update'cie. No i mamy Chesta i tornado. Oj, Chesta to bym se chciał dropnąć, bo jest giga drogi, sto pięćdziesiąt milionów. Chyba bardziej niż tego Huge'a bym chciał, bo Huge jest warty sześćdziesiąt milionów. No ale zobaczymy, póki co, no nic ciekawego nie dropi. W ogóle czekajcie. Okej, chciałem zobaczyć, po ile na ten moment chodzi jaki klucz i na ten moment chodzi on sto czterdzieści tysięcy, jak to nagrywam. Więc nie tak źle, nie tak źle, jak wychodził, kosztował pięćset tysięcy. I też wszystko tak spadło, widzowie, co sądzicie o tej deflacji? Na przykład Overload Charm, który kosztował chyba sześć milionów, wchodzi już trzy i pół. Royalty, czekajcie, nawet sprawdzę. Royalty kosztowało bodajże, wczoraj to już w ogóle kosztowało cztery miliony, teraz chyba wszystko drożeje troszeczkę, widzę. Ale Royalty kosztowało cztery miliony, już chodzi pięć milionów. A jeszcze przed update'em chodziło po osiem? Coś takiego. Tak samo komputerki, wczoraj dało się znaleźć za siedem milionów i dzisiaj była deflacja. O, przy okazji takie rzeczy wyleciały elegancko. Wczoraj jeszcze była deflacja i happy komputery kosztowały nas siedem milionów, maksymalnie osiem, a dzisiaj już trzynaście, jak się obudziłem. Więc no, zaczęła się powoli inflacja. I myślę, że to jest spowodowane tym, że te komputery teraz mi się wydaje, że ciężej dropią, bo jak wczoraj mi dropiły, przedwczoraj mi dropiły, to dzisiaj przez całą nockę nawet jeden mi nie wyleciał z dwóch kont. No i też patrząc na licznik, no wczoraj było pięćset tysięcy, jak szedłem spać, a do rana tylko trzydzieści siedem tysięcy dobili, gdzie przeważnie no do rana dobijali sto tysięcy przykładowo, więc chyba troszkę obniżyli ten drop. A przy okazji nasz drop by zwiększyli z tego chesta, no bo jest tragiczny, powiedzmy sobie szczerze. Nic tu ciekawego póki co nie poleciało tak naprawdę. No ale ja się nie poddaję, mamy tych klucz dodatkowy elegancko. Oho, jeszcze poteczki tutaj w ogóle dropią. Nie wiem, czy w wcześniejszych kluczach były, były w sumie, ale na pewno te słabsze. No ale ja liczę na coś lepszego, żeby ten opening jako troszkę nam się zwrócił. No, no ale jednak te itemy, co są w środku, <laughs> warte trzydzieści koła, no to jest jeszcze gorzej, powiem wam szczerze. No chyba że nam wyleci coś fajnego. Ja bym tu liczył, no wiecie na co, no ten chest jakby tornado, jak to się nazywa? Nie tornado, to drugie. Zaraz wam pokażę, bo to jest na ostatniej liście tak dokładnie. O, chest spell, na to bym liczył, sto pięćdziesiąt milionów i bym się giga cieszył. Lub też taki huge pecik, też bym nie narzekał. No ale zobaczmy, zobaczmy, czy coś na tu tutaj czeka. No nic ciekawego, ile już kluczy otworzyliśmy? Okej, już prawie pięćdziesiąt otworzyliśmy, no nieźle. Mamy Charmstone'a, tylko że one też już prawie nic nie kosztują. Wszystko staniało. Wsz- Wszystko takie tanie, no bo to jest ze starego chesta jeszcze i tam wszystko potaniało na maksa. No ale dobra, nie gadajmy, tylko próbujmy. Próbujmy, może się coś uda, może zaraz jakiś timelapsik wleci, bo jednak nie będę wam tutaj zamulał moim gadaniem. Bo was pewnie ciekawi bardziej, czy uda mi się dropnąć huge'a, czy nie. Także powiem tak, timelapsik i zobaczymy, co nam tutaj wyleci.
No i powiem tak, otworzyliśmy chyba jakieś trzydzieści kluczy teraz na timelapsiku, nic ciekawego nie wyleciało, ale są plusy tej skrzyneczki, zauważyłem. W sensie od początku mówiłem, że fajnie, że lecą te książki piątki i czwórki i to jest naprawdę duży plus w porównaniu do Crystal Chesta. Gdyż z tych książek możemy sobie zrobić masterki, które zostały dodane w tym update'cie. Ja już na przykład mam wymaksowane na osiemdziesiąty piąty level. No i dzięki otwieraniu tych kluczy będę miał jeszcze więcej tych ksiąg i będziemy mogli je ulepszyć na jeszcze wyższy poziom no i zmaksować nasze masterki właśnie. No i dobra, ja tu liczę na Huge'a teraz, halo, dajcie mi już Huge'a. Już troszkę tych kluczy otworzyłem, jeszcze na live'ie otwierałem nieraz. To tak myślę, że łącznie z trzysta pięćdziesiąt, może czterysta ich otworzę. No ta Power piątka to nie jest to, to, na co oczekuję, czy coś jeszcze lepszego tu będzie. Wiem, że jak dropiłem na timelapsie, dropła jedna fortuna, ale to tylko tyle z tych ciekawszych rzeczy. Czy dropnie nam coś jeszcze? Ten klucz aktualnie najdroższa rzecz, jaka dropi, bo on jest warty sto czterdzieści koła. No ale to nie to, na co ja czekam, widzowie, to nie jest to. Póki co, no nawet nie dostaliśmy żadnej rzeczy wartej, nie wiem, przykładowo dwieście tysięcy. Tylko cały czas itemy poniżej stu tysięcy rapu nam dropią. No nie licząc tych kluczy. O, i mamy agility, yo, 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 agility jest przecudowne. I taka rada też, widzowie, ode mnie. Teraz strasznie piniaty staniały i da się znaleźć po trzydzieści tysięcy. A drop z nich jest warty więcej, czyli tak naprawdę płacicie za piniatę trzydzieści koła, a drop, który wam z niej wylatuje, jest warty przykładowo pięćdziesiąt tysięcy. No i tak się da zarobić. W ogóle co to robią gift bagi? To są w ogóle chyba flagi i gift bagi jeszcze dodane, bo nie wiem, czy one wcześniej były. No ale taka rada do piniat, możecie je teraz otwierać, bo na nich się da zarobić troszeczkę. No ale chyba na tym nowym czeście nie da się zarobić, bo dosłownie nic ciekawego nie wylatuje. Mamy jakieś tam procenty, zero przecinek zero coś. O, właśnie o tym mówiłem. No ale to jest osiem tysięcy warte, halo. To nie jest też dużo warte. Dobra, huge'ik. Let's go. No i ta power piąteczka to nie jest huge'ik. Dajcie mi jednego huge'a. Mamy Lucky Block, no ale to jest osiem tysięcy, Lightning to samo, no nic ciekawego. W ogóle mam ticketa? Nie mam ticketa, bym sobie zakręcił. No i teraz, widzowie, szykujcie się przez parę tygodni, że będziemy testowali te itemy. Na pewno tego Tech Chesta zamierzam jeszcze raz przetestować, tylko jak będę miał więcej kluczy, coś około tysiąca, tylko jak troszkę cena spadnie, bo aktualnie dosyć dużo kosztują, bo sto pięćdziesiąt tysięcy trochę dużo. No ale jak spadną do na przykład, nie wiem, siedemdziesięciu tysięcy, osiemdziesięciu tysięcy, to postaram się nagrać opening tysiąca takich kluczy. Na pewno otworzymy te Tech Spin Wheel. W sumie nie otworzymy, tylko zakręcimy tym kołem fortuny. No i na pewno te koło fortuny, które jest tam na dalszej mapie za trzydzieści tysięcy gemów, to tam też sobie zakręcimy, no bo już troszkę wydałem na te koło i nam huge'ik nie dropnął, więc nie wiem, czy trochę nie jest to scam. Bo wydałem około stu milionów gemów, o, przy okazji pierwszy raz coś fajnego, na tamto koło, które kosztuje trzydzieści k gemów za wejście. No i niestety nie wyleciał nam huge, a ten huge jest warty bodajże czterdzieści milionów, więc wydałem dwa i pół tamtego huge'a, żeby nie dropnąć nic.
No dobra, nie gadajmy o tamtym kole fortuny, gadajmy o tej skrzynce, bo aktualnie no nic ciekawego tutaj nie dropi. Raz chyba była na plus, a tak to cały czas jest minus. A otworzyliśmy już bardzo dużo ich, no bo połowa openingu praktycznie się zbliża. Chociaż jakaś jedna fajna rzecz, ja już nie mówię o huge, ja już nie mówię o tym najlepszym tornadzie, no ja będę mówił na to tornado, chociaż wiem, że to nie jest tornado, bo to się nazywa Ultimate? Tak, Ultimate. Więc no nie chcę myśleć nawet o tym Ultimate, bo ten Ultimate jest warty dwa takie huge. No ale cokolwiek, cokolwiek by się tu jednak przydało, widzowie, cokolwiek, bo nic nie ma. Ech, Preston ewidentnie mnie, widzowie, nie lubi, Preston ewidentnie nie lubi mnie. No to co? Timelapsik, zobaczymy, czy teraz uda się coś dropnąć. Oj, tutaj coś oddało wam powiem, coś tutaj oddało, ale nie wiem, czy to jest cokolwiek warte tak naprawdę, no ale coś tam dropło. W ogóle widzowie, pochwalcie się, ile udało wam się zdobyć huge happy komputerów. Bo mi na ten moment, jak to nagrywam, udało mi się ich dropnąć aż jedenaście z dwóch kont. No i jeszcze przy okazji pochwalę się, dropnąłem jednego takiego huge rubber paga wartego sześćdziesiąt milionów, więc jestem z niego zadowolony, dlatego że ja go kiedyś sprzedałem, żeby kupić klucze. No i takiego właśnie rubber paga brakowało mi w ekwipunku, więc Preston mnie wynagrodził i dał mi go wczoraj z dropu. No ale z tej skrzynki no nic tu ciekawego nie daje, no powiedzmy sobie szczerze, aktualnie wygląda to kiepsko, a zostało sto kluczy, sto kluczy tylko. Czy coś tutaj się zmieni? No jest jeszcze szansa na tego huge'a, prawda? Jest szansa, ale jak ja widzę, że jest tylko czterysta tych huge'y, to wydaje mi się, że ten drop nie jest taki łatwy. Wydaje mi się, że będzie podobnie co do Crystal kluczy, że tam właśnie jest około jeden na pięć tysięcy. Wiadomo, to jest R N G, bo niektórym dropi jeden ze stu kluczy, no ale na przykład przy moim szczęściu ten Huge Wizard dropił jeden na dziesięć tysięcy. Mam nadzieję, że w tej skrzynce tak nie będzie i zaraz uda nam się dropnąć. No nic widzowie, ja już sobie je otworzę i widzimy się na podsumowaniu. No i zostało mi ostatnie pięć kluczy, zobaczmy, może razem z wami coś ciekawego dropnę, jakiegoś huge'a, czy jakieś, nie wiem, tornado lub cokolwiek. No zobaczmy, no aktualnie no właśnie tropi to, co cały czas widzicie, cały czas słaby loot. Nic ciekawego szczerze, przez te sto kluczy nie miałem. No dobra, ostatnie dwa klucze, czy w ostatnim kluczu coś się schowa? Uwaga, ostatni klucz na dzisiaj widzowie, ostatni klucz i puu, co będziemy mieli? Midas Toucha, okej. To takie podsumowanie. Czy te klucze aktualnie opłaca się otwierać? Moim zdaniem totalnie nie, bo liczyłem sobie średni loot, który dropi i powiem tak, klucz kosztuje sto czterdzieści tysięcy. A z jednej skrzynki dostajecie itemy warte od dziesięciu do trzydziestu tysięcy. Wiadomo, czasami dropnie na przykład jakiś ticket warty dwieście tysięcy lub piniata warta pięćdziesiąt tysięcy, ale dalej wam to się nie zwraca totalnie. Myślę, że jak na te klucze wydaliśmy, nie wiem, trzydzieści tam milionów, nie pamiętam już, to tak z maksymalnie pięć nam się zwróciło. Więc jak za tą cenę totalnie odradzam, chyba że macie jakieś giga ultra szczęście i dropnie wam huge lub coś fajnego.
No ale mi niestety dzisiaj się nie udało. No ale co, można jeszcze raz kiedyś spróbować, jeżeli widzowie będziecie chcieli, napiszcie w komentarzu, że chcecie, to spróbuję taki odcinek jeszcze raz nagrać, tylko z większą ilością kluczy. A póki co to na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, do następnych takich odcinków i siemano!